Witajcie kochani na Wdzięcznym Sercu i w Wielkim Poście od narzekania. Czytam Wasze komentarze, więc dajcie znać, jak przeżywacie ten początek Wielkiego Postu. Może to oznacza dla Was zupełny początek przygody z wdzięcznością. Może właśnie wkraczacie na kolejny etap wdzięczności. Dajcie znać, chętnie o tym poczytam. Przy okazji też przypomnę Wam o rozdaniu, które już za dziesięć dni, nie w ten, a w następny poniedziałek do wygrania dzienniczek wdzięczności. A dzisiaj, już za chwilę, prosto z Centrum Oblackiego Centrum Edukacji i Kultury w Gdańsku, przeniesiemy się do biura doktor Anny Saj, która jest naszym drugim gościem. Pani Ania jest doktorem teologii, coachem, mentorem, a prywatnie żoną i mamą szóstki dzieci. Co dodam jeszcze od siebie, ci, którzy są ze mną od jakiegoś czasu i pamiętają moją historię, jak mając siedemnaście lat doświadczyłam po raz pierwszy wylania Ducha Świętego. Pan Bóg posłużył się właśnie Panią Anią do tego, żebym ja mogła wtedy doświadczyć żywego Boga, bo uczestniczyłam wówczas w Szkole Chwały, którą prowadziła Armia Dzieci. A już za chwilę będziecie mogli posłuchać kilku słów Pani Ani odnośnie wdzięczności.
Cześć, nazywam się Anna Saj i żyję według planu. I witam Cię i razem z Tobą jestem w tym projekcie Wielki Post od narzekania. A siedzę tutaj i tak sobie myślę, że patrzysz właśnie na kogoś, kto bardzo dużo w życiu narzekał. Pamiętam takie e, chwile, takie sytuacje w życiu, kiedy szukałam dziury w całym, kiedy wszystko było źle i nic mi się nie podobało. Co się zmieniło w moim życiu? Kiedyś doświadczyłam tego, że moje myśli mają wpływ na to, jak się czuję. I zaczęłam przyglądać się swoim myślom. I zobaczyłam, że to, o czym myślę, mocno wpływa na to, jak się czuję, jaki mam nastrój, a to wpływa na to, jakie podejmuję działania, a moje działania mają wpływ na to, jakie widzę rezultaty w swoim życiu. A jestem tutaj na ziemi po to, żeby wydać owoc. I zobaczyłam, że owocem narzekania i marudzenia jest niezadowolenie, jest brak szczęścia w życiu.
Zmieniłam się, pokutowałam. Zaczęłam myśleć inaczej i zaczęłam być skupiona na tym, żeby dostrzegać rzeczy wokół mnie, które są wartościowe, które są cenne. Zaczynałam od drobiazgów. Zaczynałam od tego, żeby być wdzięczną za to, że mój mąż wciąż jest ze mną, za to, że mam dzieci, za to, że jestem, za to, że, że mam fajne włosy, za to, że mam zdrowe paznokcie. I to zmieniło, dzisiaj już wiem, połączenia w moim mózgu i dzisiaj o wiele łatwiej jest mi zdyscyplinować swoje myślenie. A myśli dyscyplinuję przez to, że codziennie praktykuję uważne dziękowanie. Codziennie praktykuję wdzięczność. Siadam, oddycham uważnie i myślę o tym, za co jestem wdzięczna dzisiaj. Chciałabym Cię zaprosić do pewnego ćwiczenia. Polega na tym, żebyś wzbudziła w sobie przez cały dzień taką postawę uważności i żebyś dostrzegła trzy rzeczy, które zrobili dla Ciebie ludzie, którzy byli wokół Ciebie, i żebyś wieczorem te trzy rzeczy zapisała. Kto to był i co dla Ciebie zrobił, i żebyś Bogu podziękowała za tą osobę. Gwarantuję Ci, że jeśli będziesz to jedno ćwiczenie praktykowała każdego dnia przez te czterdzieści dni, to na koniec Wielkiego Postu będziesz inną osobą. Bo chodzi o to, żeby wyszło na jaw to, kim jesteś tak naprawdę. A jesteś kimś, w kim Bóg złożył wielki skarb. I czas, żeby świat zobaczył ten bezcenny skarb, tą piękną perłę.